Uwaga. I ruszyły. Dobrze przyjął start Dagover. On przez moment na czele. Dagover, Tematyka. Blisko jest Nestora. Poprawiła teraz także Taba. A nie najlepiej wystartowała Heaven Can Wait. Taba jest na czele. Taba, Tematyka, Dagover. Te trzy konie. Nestora czwarta. Poprawiła teraz Delifia na czwartą pozycję. Dalej Benijo, Test, Secretfly i w odstępie Heaven Can Wait. Przed wyjściem na prostą stawka się teraz grupuje, ale wciąż na prowadzeniu Taba. Poprawiła Delifia. Ona i Tematyka są tuż za prowadzącą. I Taba wyprowadza konie na prostą. Przy kanacie próbuje atakować Dagover, polem Tematyka i kilka innych koni. Nieźle Nestora. O, straciła mocno Delifia. Kilka koni walczy o prowadzenie. Dagover i Benijo w tej chwili wysuwa się na czoło. Benijo i Secretfly. Te dwa konie na czele. Secretfly ma w tej chwili przewagę i spokojnie galopuje. Secretfly, Benijo, Tematyka i to się chyba już do celownika nie zmieni. Secretfly dość pewnie. Benijo, Tematyka, Dagover, Nestora, Taba, Test, Heaven Can Wait i Delifia.